Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Dziś bardzo ważny przekaz, a być może dla wielu z Was wyjaśniający naturę osób zajmujących się magią. Tytuł brzmi: Dlaczego ludzie pracujący z magią unikają innych? I teraz odpowiedzi na to jest bardzo wiele i jako bardzo, bardzo profesjonalny samotnik płci żeńskiej podzielę się teraz tymi powodami. Oczywiście, jeżeli pracujesz z magią i pragniesz ten świat uzupełnić o wiedzę ze swojego doświadczenia, pragniesz dodać, dlaczego ty czasami wolisz się osunąć w takiego rodzaju nawet brak obecności towarzyskiej czy też rodzinnej, to śmiało po prostu pozwólmy, pomóżmy światu nas zrozumieć. Miejsce w komentarzach czeka po prostu na Twoje słowa. I teraz słowem wyjaśnienia. Bardzo często, kiedy ludzie widzą siebie, po prostu postrzegają się, czy też nawet jako przechodnie na ulicy, czy też znają się i spotykają się w jakimś miejscu, mają taki odruch, żeby natychmiastowo zacząć do siebie mówić, dźwiękować, żeby zacząć wydawać w swoją stronę jakieś melodie, produkować informacje. Tymczasem osoba w magii jest bardzo często zajęta na takich poziomach, które są poza postrzeganiem osoby takiej zwyczajnej, cywilnej. Oczywiście nie ma czegoś takiego jak zwyczajna osoba albo normalna osoba, ale jest to takie porównanie dla osób aktywnych czy też nieaktywnych w sztuce działania, a dokładniej w tworzeniu magią. I teraz, jeżeli mamy do czynienia z magiem, który przemieszcza się przez przestrzeń publiczną, ale znajduje się w swoim procesie przemyślenia, w swoim procesie rozpoznania czegoś i ludzie dorzucają przez swoją obecność do tego jakieś plotki, jakieś narzekania, a nawet wibracje wesołe, radosne, ale totalnie nie będące kompozycją do tego rytuału, czy też do tego pływu, mag czy też wiedźma rozpoznają natychmiastowo tę energię jako zaburzenie, jako coś, co dla dobra procesu, dla dobra rytuału należy wyeliminować z postrzegania. I teraz uwaga. W momencie, kiedy czynimy w magii, <clears throat> wymaga to od nas stuprocentowego skupienia. Nie tylko obecności, nie tylko zdecydowania, Co dokładnie pragniemy dokonać. Magia jako sztuka skuteczności wymaga od nas jeszcze takiej odpowiedzialności już na samym początku. Decyzji takiej, którą można porównać nieco do brania psa ze schroniska, czyli niezależnie od tego, którędy ten pies będzie się zachowywał, my bierzemy za niego odpowiedzialność i będziemy po nim sprzątać i go karmić, prawda? W przypadku magii, <clears throat> no tu nie mamy tylu niewiadomych, bo co zasiejesz, to zbierasz. Jeżeli poruszasz się energią piękną, jeżeli korzystasz z takiego rodzaju pomocy sił ponadpodstawowych, czy też po prostu twoich, a więc na przykład z mocy anielskich, to wówczas wszystko to, co robisz, jest uniesione wyżej w częstotliwości, czyli po prostu rośnie w dobro. No i teraz wracając do tego, dlaczego magowie unikają ludzi. Magowie unikają ludzi, dlatego że wszystko jest informacją. Jeżeli ty postrzegasz w stopniu, który chcesz poszerzać, prawda? Pragniesz, żeby twoje zmysły wyrażały więcej możliwości parapsychicznych, pragniesz, żeby twoje oczy pokazywały ci energię, pragniesz, żeby twoje uszy dawały ci głębię melodii, coś, co było dla ciebie schowane wcześniej, jakby skompresowane, to zdaj sobie sprawę, że to wszystko kosztuje mm, pewną zajętość twojego umysłu. Tak jakby miejsce na twardym dysku. To wszystko to jakieś bodźce, które należy przetworzyć, zrozumieć, zsumować, przeczytać jak język wszechświata, który do nas dociera. Jeżeli wchodzisz do pomieszczenia i twoje zmysły nie są otwarte na postrzeganie parapsychiczne, to w tym pomieszczeniu znajdziesz może pięć, może dziesięć, może dwadzieścia elementów, które zwrócą twoją uwagę. Jeżeli jesteś w spektrum postrzegania parapsychicznego, to tych elementów może być kilka tysięcy, albo mogą to być informacje położone na różnych głębokościach dla Twojej percepcji, czyli mówiąc wprost, multiwymiarowe, bądź związane z przekazami z innych czasów, bądź z innych wymiarów czasoprzestrzennych. I teraz dlatego osoby w magii często też nie decydują się na prowadzenie pojazdów. Też taka ciekawostka prywatna. Tak jak uwielbiam cały katalog Tupaka, tak, mówiąc po angielsku, I don't have ambition as a rider, czyli zupełnie nie będę robić prawa jazdy. Zupełnie uważam, że nie jest to dla wszystkich, a wręcz, że jest to dla niektórych. Interpretacja, że mm, każdy człowiek niezależnie od swojego stanu psychicznego, predyspozycji, od swojej energii, może wsiąść do maszyny, która rozpędza się do jakiejś niewiarygodnej ilości kilometrów. Tak, kochani, bliżej mi do prania w rzece niż do włączenia Nintendo, to już też słyszałam, ale jeżeli każdy człowiek ma możliwość uczestniczenia w ruchu, tworzenia tego, w taki sposób, no to wiecie, że generuje to pewne niebezpieczeństwa. W magii przede wszystkim odpowiedzialność wymaga, żeby eliminować niebezpieczeństwa, zanim przystąpimy do działania. Więc jeżeli jesteśmy na kolizyjnym z jakąś osobą, z jakąś wibracją, jeżeli mamy w swoim życiu osobę, która zawsze przynosi określone symbole, historie, albo która zawiera przez swoje doświadczenie i przez to, jak je konwertuje, jakiegoś rodzaju y, gorycz, złość, zemstę, coś, co nie komponuje nam się w żaden sposób z energią, którą prowadzimy, to czy umiemy to sobie wytłumaczyć osobiście, mentalnie, czy też nie, będziemy tej osoby unikać. Dla dobra energii wyższej, za którą mamy odpowiedzialność, dla dobra substancji, która jest wieczna, mówimy tutaj o magii, którą wprowadzamy w świat, my po prostu eliminujemy te przeszkody, które mogłyby wprowadzić zaburzenie. I oczywiście czasami ta przeszkoda jest ubrana w coś niewygodnego, a czasami w coś pięknego. Jak to mówimy w magii, czasami szatan rzuca w ciebie granatami, a czasami cukierkami. Cokolwiek się zatrzyma, znaczy, że jest skuteczne dla tej ciemnej strony. Dlatego bardzo ważne, żebyście zrozumieli, że to nie jest tak, że nie lubimy Was albo że w jakiś sposób postanowiliśmy akurat Was wykluczyć. Jeżeli prowadzimy rytuał magiczny, jeżeli jesteśmy całożyciowo skupieni na przykład na uzdrowieniu kogoś, albo na ochronie miłości, albo na jakiejś najważniejszej świętości dla siebie, to wiedząc, jak ważne jest tworzenie tego, jak ważny jest fokus na każdym elemencie, który to stanowi, nie pozwolimy sobie dorzucać na ten stół rzeczywistości w ten sam czas na przykład takich niewiadomych jak czyjaś bieżąca historia życiowa, albo to, czy ten ktoś nadal będzie mówił o swoich byłych, czy też może już nie. Po prostu bardzo często osoby w magii dla dobra sprawy, którą prowadzą, dla dobra misji, wybierają takie wręcz sterylne warunki towarzyskie. Czyli na przykład wolą postrzegać, spotykać się z osobami, które postrzegają podobnie. Czyli oczywiście, że <clears throat> jeżeli się rozwijasz, to na przykład przestaje ci z czasem pasować towarzystwo tych samych kolegów z przedszkola czy ze szkoły, prawda? I w dorosłym życiu dokładnie tak samo. Jeżeli nagle spojrzysz na swoich znajomych i zdasz sobie sprawę, że mimo tego, co im powtarzasz i mimo tego, że wymagasz szacunku dla swojej praktyki, oni zachowują się jak banda mugoli, która ma fan tylko i wyłącznie ze skopania cię parę stopni niżej niż udało ci się wejść, To znak, że najwyższy czas zmienić znajomych i że absolutnie w żaden sposób nie masz obowiązku zostać przy takich energiach, bo przy takiej świadomości to Ty w tej chwili pozwalasz, żeby ktoś Ci robił krzywdę, jeżeli pozwalasz, żeby jakieś osoby swoimi opiniami Cię w realny sposób hamowały bądź krzywdziły. Osoba w magii zaczyna dostrzegać swoją świętość. Jeżeli na przykład mamy znajomych, którzy realizują się w takim stylu pesymistycznym, to w pewnym momencie zaczynamy zauważać, jak instynktem matki, po prostu instynktem stwórcy, że energia tej osoby szkodzi w rytuał. Po prostu, że, że mleko kiśnie, że masło się psuje, że generalnie rzecz biorąc ktoś wprowadza taki mm, chaos, nie tylko jeśli chodzi o substancję czasu, ale generalnie nawet po wyjściu tej osoby ty się czujesz gorzej, więc takie osoby też naturalnie eliminujemy. Poza tym jeszcze jest, oprócz osób, które nie są wyeliminowane, taki faktor, na który trzeba zwrócić uwagę, mianowicie rytuał to kompozycja. Tak jakbyś tworzył perfumy, tak jakbyś gotował zupę, tak jakbyś tworzył bukiet kwiatów, który jest szczególnym, artystycznym połączeniem wibracji. Tak jakbyś tworzył lekarstwo. I czasami nawet osoby, które lubimy, po prostu nie są kompozycją do tego, co robimy w danym momencie. Czasami, już tak mówiąc bardzo technicznie, ale już wyjaśniam, osoby wysoko w magii to najczęściej osoby, które oczywiście wyszły już z królestwa instynktu, nie reagują instynktownie, nie reagują pamięcią komórkową, pamięcią swoich traum na wszystko, co się dzieje. To osoby, które taką zbudowały w sobie dojrzałość, że nie są niewolnikami swoich żądz czy potrzeb swojego ciała. Potrafią to przekroczyć. Widzieliście pewnie w wielu kulturach takie osoby, które no, te granice dla ludzkiego rozumienia przesuwały. Na przykład osoby, które nie spały przez wiele lat, albo unikały posiłków, albo ascetów, którzy unikali mycia tak z kolei, bądź też joginów, którzy w określonej pozycji zastygali na wiele lat. Tutaj chodziło o przeniesienie, no oczywiście tego konkretnego praktykującego, ale i też ludzkości wszędzie w zakresach wpływu na poziom energii ponad materią, czyli takiego panowania swoją wyższą substancją nad wszelkimi odruchami. Czyli królestwo instynktu osoba w magii oczywiście ma zintegrowane, ale nie musi reagować tym instynktem. Następnie mamy oczywiście Królestwo mentalne, czyli królestwo tożsamości, czyli nasza psychika, czyli wszystko to, co w nas zaprogramowane, co w nas wpisane, jak i co sami wpisujemy. Cała komunikacja, słowa, którymi się porozumiewamy, to jak rozumiemy innych, to jak tłumaczymy sobie świat, dekodując rzeczywistość zmysłami. To wszystko jest tutaj. Tu również znajduje się nasza percepcja, no i oczywiście yy, można powiedzieć, osoba w magii ma bardzo mocno ustanowioną swoją personę, swoją no, taką osobistą energię mocy, swoją wersję siebie najwyższą do czynienia magii. Oczywiście nie da się tego pominąć, to jest bardzo ważne. W wielu rytuałach ja na to stawiam, żebyście zobaczyli siebie w postaci, którą widzą Was aniołowie, albo żebyście zobaczyli energię duszy i naturę duszy. Na przykład poczuli siebie w ruchu i zobaczyli, czy ta Wasza dusza jest o lekkościach, czy woli fruwać, czy pływać, prawda? Dużo tego było <clears throat> w magii szamańskiej, przy okazji oczywiście pracy ze zwierzętami mocy. Jeżeli pamiętacie dawne Gabrielnie, to był też ten etap świata, żeby z tym pracować. Cieszę się, że wpisałam to wówczas swoim głosem. Nadal można oczywiście korzystać. Dodatkowa rzecz, pamiętajcie, królestwo rozumu, czy też mentalne, czy też królestwo psychiki, tożsamości, to jest coś, co <clears throat> w nas tworzy świat, wychowanie, ale co my też tworzymy. To jest nasz komputer centralny sterujący naszymi ruchami myślowymi, naszymi stylami myślowymi. Tym, którędy do siebie myślimy, którędy układamy wizję, w jaki sposób konwertujemy to, co widzimy, co planujemy, co marzymy na rzeczywistość. Tu znajdują się te drogi. Czy myślimy do siebie o tym tak entuzjastycznie, ze wsparciem, z radością, czy raczej rzucamy zaklęcia i później myślimy sobie, ta jasne, albo sprawdzamy, czy klepnie. No, tu znajduje się też nasz stosunek do rzeczy, które robimy i oczywiście osoba w magii, osoba wysoko w magii, to królestwo również ma zintegrowane, ma zintegrowaną swoją formę zewnętrzną do komunikacji z całym środowiskiem, właściwie nazywamy to funkcją. Najczęściej idzie to z imieniem. Ja nazwałam się mistrzynią ceremonii, najwyższą kapłanką lub wiedźmą po prostu i ludzie wiedzą dzięki temu, czego mogą ode mnie wymagać, prawda? Raczej nie spodziewają się, że będę żonglować, raczej przychodząc do mnie nie myślą, że im sprzedam mleko, albo też Mimo tej mody, która może na to wskazywać <laughs> dzisiaj tak tędy, ale na pewno możecie się spodziewać ode mnie magii, możecie się spodziewać naturalnej medycyny, możecie się spodziewać przekazów anielskich. Wiadomo, prawda? Możecie się spodziewać rytualistyki, jasne. I każdy, kształtując swoją personę publiczną, czyli taką mm, wpisując to, co chcemy, by świat o nas myślał i jak wybieramy, żeby świat nas postrzegał, tu definiuje siebie. Dokładniej to, jak jest postrzegany przez każdą osobę, która spojrzy. Jest jeszcze coś takiego jak persona wewnętrzna. Bardzo często one się różnią i chodzi o to, żeby się nie różniły i jako wewnątrz, tak i na zewnątrz, jako na górze, tak i na dole. Żebyśmy byli w prawdzie, czyli tak jak się czujemy, żebyśmy mogli przekazać na zewnątrz. I teraz tu się na chwilkę zatrzymam.